Chciałem się dowiedzieć, jak tam pan radny spędził no, to już urlop pracowicie, czyli sesji dyżurów nie było w lipcu, ale co innego inne zajęcia były pochłaniające czas.
Pracowicie, proszę pana. Pracowicie. Było ale było też praca radnego też była.
Też była. Sesja nadzwyczajna była.
Tak, też była sesja.
Także nie ma... Czyli urlop został na dalszy plan.
Tak.
No to jak tam to wygląda z tą w komisji rewizyjnej pan nie jest, nie? Bo to coś tam mówią, że coś źle było z tej komisją zrobione.
Nie, to nie było nic źle, proszę pana. Był remisowy wynik głosowania, więc się do tego nie rozstrzygnięty, nie było możliwości innego wniosku sformułować.
Czyli nie rozstrzygnięty. No i teraz trzeba co i jeszcze raz to powtórzyć.
Nie wiem, od tego jest prawnik, proszę pana.
Oczywiście.
Niech prawnicy rozstrzygają, co trzeba zrobić.
No oczywiście.
Ja nie jestem prawnikiem, nie będę się wypowiadał na ten temat.
No. Różne są opinie na ten temat. No to jutro będzie komisja rewizyjna, to będzie też obradować coś na ten temat, będzie można się dowiedzieć. A pan akurat nie jest w tej komisji. O ile się zorientowałem. No to dobra. No i jak, bo to mówiłem panu temu przewodniczącemu osiedla, który tu był wcześniej, mówię, jak to jest, że jest inwestycja ta KN2, ten odcinek, który ostatnio w tym roku oddano, a nie ma tabliczki, gdzie jest ulica Turkowskiego. Samochody jeżdżą, ludzie pytają, jak coś obcy, gdzie ulica Turkowskiego? Jak nie ma nigdzie tabliczki? Ja zgłaszałem na dziennik przewodniczący osiedla ten pan.
To powinien przewodniczący osiedla powinien wystąpić z takim wnioskiem o zamontowaniu takiej tabliczki.
No właśnie,
I gotowe. Być może zostało przeoczone, być może była, ktoś wziął, znikło.
czy jak jest, mówią, że to inwestycja, to nie jest jako inwestycja, tylko to jest utrzymanie. No i pieniędzy nie mają na utrzymanie i nie mogą nic zrobić. Ja już tak kilka razy tam byłem i pisałem i coś nie mogą z tego.
Pan burmistrz odpisał?
No, była błędna tabliczka, w końcu zdjęli po 5 miesiącach od oddania ulicy, zdjęli tą błędną tabliczkę, bo wprowadzała w błąd, nie w tym miejscu ta ulica była, bo inaczej się wjeżdża na nią i po prostu, a teraz w ogóle nie ma. I dalej ludzie się pytają, ja, i co idę, to samochody zatrzymują, gdzie tu jest ten, mam do lekarza na to za pół godziny, nie wiem jak tu dojechać do tego Turkowskiego, bo pozmieniali to wszystko i nie ma informacji nigdzie.
Pracownicy merytoryczni powinni zamontować taką tabliczkę.
No ale może, ale jeżeli pan jako radny może pan to zgłosić jako wniosek z obywateli, że brak informacji od oddania ulic inwestycyjnej, jak jest inwestycja, to powinno się takie tabliczki zrobić, jakieś informacje Turkowskiego, brak informacji w ogóle, gdzie ta ulica jest, przy tym nowym odcinku KN-ki.
Tak jest, zgłoszę. Zgłoszę. Ulica Turkowskiego, tak? Dobrze.
Oddając ulicę, brak informacji w ogóle. No. Najpierw tabliczki były brak, że ślepej drogi, to zrobili w końcu po 5 miesiącach, zrobiono, bo na moją interwencję. A teraz, a tabliczka, gdzie ulica Turkowskiego nadal nie ma.
Dobrze. Będzie wniosek zaraz złożony.
Zgłosić na komisji i innych, to Komisji Gospodarki.
Na komisji będzie. Tak jest. Będzie pan na komisji? Tak, będzie pan na komisji, będzie pan słyszał.
No, dzisiaj jest.
Tak jest, zaraz jest. Już zaczynamy.
Już, no to dobrze, dziękuję za wsparcie i poparcie.
Proszę bardzo.